Siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z największych niewypałów. No i co? Dzisiaj gra piłkarska, gra, która naprawdę jest chyba najgorszą grą piłkarską w historii, jeżeli chodzi o odsłonę, bo nie chodzi o serię. Jest to oczywiście Pro Evolution Soccer 2014. Takiego gówna to ja nigdzie nie widziałem. Nawet na placu Ibramowskim czy jakimś innym. Takie gówno, to jest gówno ponad wszystko. I naprawdę, no, jak można w ogóle w taką grę grać? Mało tego, fizyka, Jezus Maria, oglądać te koślawe animacje, ale fizyka, słuchajcie, lekkie draśnięcie tak w nogę, no normalnie jakbyście dotknęli, to on wylatuje 10 metrów do góry. I niesamowicie teatralnie z tymi właśnie koślawymi animacjami, no tragedia to jest, ale to nie tylko. Twarze zawodników, jakby jakiś plastik, włosy jak worek foliowy i wyglądają co najmniej jak roboty. I też odniosę się troszkę do tych animacji, ponieważ one też są takie właśnie bardzo nienaturalne te animacje. Polegają na takich właśnie typowo mechanizm jakby robotów, więc to też wygląda tragicznie. Oprócz tego grafika aż razi w oczy, po prostu aż, no nie wiem, pod każdym względem jest to po prostu gówniane. Wielu wiem, że to wielu tak uważało, że to jest najgorsza część Pro Evolution Soccer, no ale to przecież, słuchajcie, najgorsza część FIFA nawet tak się źle nie prezentowała, a to jest takie gówno, gówno ponad wszystko. Już w ogóle mówię, że tam w tym Pro Evolution Soccer wtedy jeszcze w ogóle nic nie było do roboty, bo ani żadnego podobnego trybu Ultimate'a, teraz jest My Team, więc to już jest trochę ciekawszy tryb i da się w to grać jakoś. Może ta rozgrywka nie jest świetna, ale jest taka już grywalna, a wtedy to się po prostu nie dało grać. Ja pamiętam, grałem sobie w tą grę na Xboxie 360 i po prostu tam demówka była jakaś i po prostu teatr za teatrem, po prostu ten teatr tych zawodników mnie po prostu nie zaskoczył. Że normalnie lekkie draśnięcie, już pomijam to, że strzały w krótki róg było OP. No ale to wiadomo, każdy może sobie tam, jest porówno, każdy może strzelić te OP, te, znaczy OP, po prostu w ten krótki róg, tak? I to nie jest żadna sprawa dziwna. Ale dla mnie dziwną rzeczą, jak można wydać tak gównianą grę. Naprawdę, to było takie gówno, ja bym to po prostu wycofał to ze sprzedaży, bo po prostu ludzie się po prostu potrują tą głupotą, którą Konami wtedy dawało. Teraz też nie jest lepiej, ale to już pomijając.
I po prostu takie gówno wydać, to trzeba mieć po prostu niezdrowy rozum i myślę, że to jest ważne. Gra chodzi koszmarnie, pełno bugów, powtórki po prostu no, są tragiczne, ale tej odsłonie także nie są dobrej, tej obecnej. Naprawdę wygląda to koszmarnie. Gra chodzi, naprawdę mówię, koszmarnie, wszystko to zawsze PES chodzi koszmarnie, ale ten PES jest wyjątkowy pod tym względem. Naprawdę, jeżeli, no jak już mówiłem o twarzach zawodników, ale oni się nie pocą. Mało tego, tekstury, Jezus Maria, tekstury to nawet na standardy tych generacji starych, przecież PS3, Xbox 360 to była już przesada. To przecież to nie wiem, wyglądało jak na PS2 normalnie. Czy to na jakimś starym Xboxie z, no. Więc naprawdę wyglądało to tragicznie. Po prostu czasami no gra się wyłącza, po prostu bez żadnego powodu. Nie wiem, czy to jest wina konsoli, czy po prostu gry. Ale rzeczywiście wygląda to koszmarnie. Gra się tak, że no, ta mechanika, to wszystko jest takie, nie wiem, toporne, ale to jest akurat PES, to się nie dziwmy. Znaczy to jest inny system gry, ale wtedy też ta toporność była. Dziwna animacja, jak już wcześniej powiedziałem, no wszystko tak naprawdę wyglądało koszmarnie i teraz zastanówmy się, dlaczego ta gra jest tragiczna. Dlatego, że w Watch Dogs oczywiście było pełno błędów, był słaby bohater, nie można było go lubić, ogólnie jakoś tak klimat nie bardzo, ale miało tam jakieś tam plus 1 czy 2, tak? Że na przykład fabuła była w miarę, nie? I było się do czego, że tak powiem, doczepić, że ta gra nie jest taka zła. Ale no wiadomo, daliśmy sobie, że jest raczej niewypałem, bo miała być to wielka produkcja. Czy to ten Far Cry, który no ma wszystko złe, ale jednak no w jakiś sposób nie był grywalny, był w jakiś sposób grywalny, no. Ale jeżeli mielibyśmy mówić o właśnie PESie 2014, to nie ma się do czego doczepić, że ta gra jest dobra. Rozgrywka chujowa. Co do samych animacji, to tragedia. Trybów nie ma żadnych, które by mogły zainteresować gracza. Czy to też, jeżeli miałbym stwierdzić w ogóle coś, to w ogóle ta gra to jest po prostu koszmar, no. Koszmar, po prostu gra się w tą grę, no jest niegrywalna tak naprawdę. Grać w tą grę można naprawdę 6, ja rzuciłem, słuchajcie, 3 razy padem. Omal go nie rozwaliłem. Pada od PS3 oczywiście, bo tak na PS3 tutaj już no, szło już trochę, nawet tutaj urwało mi się troszkę z części. Na szczęście mam nakładkę, więc tutaj się udało, ale mówię, 3 razy rzuciłem padem, bo już nie wytrzymałem psychicznie.
tej po prostu tragicznej gry, sobie tutaj dużo nie mówić. No i mam nadzieję, że tutaj oglądaliście wcześniej film przed tym, żeby zagrać tę grę, bo naprawdę no, pad będzie szedł w rękę niestety, pad będzie szedł w ruch i nie będzie wesoło. Na pewno dla pada i myślę też dla was. Więc cóż, na pewno trzeba ogłosić to największym niewypałem Pro Evolution Soccer 2014, choć no jest to gra piłkarska, więc tutaj może jest to zrozumiałe, może nie jest to takie ważne, no ale z pewnością dla niektórych jest. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli no nie zgadzacie się ze mną, to piszcie w komentarzach oczywiście. No i cóż, no aha, jeszcze jedno. Przepraszam was, że tak mało materiałów było, ponieważ tak, byłem chory troszkę, no niestety i nie mogłem za bardzo nagrywać. No i stwierdziłem, że troszkę wykuruję się i będzie jak najlepiej, żeby te materiały były jeszcze lepsze, a nie takie jakieś przymulone. Więc jestem, wróciłem, będą materiały pojawiały się teraz regularnie. No i cóż, to tyle z mojej strony. Jak wcześniej powiedziałem, do zobaczenia w kolejnych seriach i w kolejnych materiałach na naszym kanale. Piona!